Jedno z najpiękniejszych miejsc w Polsce, polodowcowy krajobraz Wzgórz Dylewskich, a w nich luksusowy hotel w otoczeniu natury. Co roku jesienią organizujemy tu Dr Irena Eris Tasty Stories, wydarzenie, w trakcie którego goście hotelu słuchają opowieści o mieszkających w rejonie twórcach. Kiedy podróżuje się warmińskimi drogami, od czasu do czasu nasz wzrok przyciągają kolorowe przystanki. W miejscowości Wipsowo odwiedziliśmy ich autorkę, panią Annę Wojszel.
Przystanek pierwszy pomalowałam w swojej rodzinnej wsi w 2012 roku. Po prostu sołtys ówczesny poprosił mnie, żebym pomalowała przystanek. No i razem z młodzieżą pomalowaliśmy przystanek w różne kolory. Artystyczne malowanie przystanków to jest takim moim artystycznym projektem życiowym. Przyroda mnie inspiruje w każdej postaci, także przyrodę maluję na tych przystankach, a powstało ich około już 50 jak do tej pory. Malując ten przystanek, to przedstawiam po prostu siebie. Ja mam radość, to jest bardzo ciężka praca fizyczna, ale to ja mam wtedy, ja jestem przeszczęśliwa, jak kończę ten przystanek i widzę efekt końcowy.
Pani Ania spełnia się artystycznie w wielu dziedzinach, ale to przystanki są dziełem jej życia. Cieszy ją, iż nadając im nowe oblicze, ożywia lokalną społeczność.
Jak pomaluję wszystkie przystanki, to ja nie wiem, co ja będę robiła. <laughs>
W mazurskiej miejscowości Pikus mieszka i tworzy swoje fantastyczne rzeźby z metalu pan Rafał Szulc. Elementami jego instalacji, inspirowanych sztuką Zdzisława Beksińskiego, są często fragmenty starych maszyn czy sprzętów rolniczych znalezionych na polach czy złomowiskach.
Wykorzystywanie tych elementów pozwala mi opowiedzieć jakby dalszy ciąg tej historii, która gdzieś tam toczyła swoje koło, wydaje mi się, zatacza dalej. To moje rzemiosło, czasami kowalskie, stamtąd się wywodzi. Potrafię dostrzec kunszt, czy przede wszystkim mozuł pracy, którą kiedyś wykonał często kowal właśnie.
Niewielkie, a czasem wręcz monumentalne prace trafiają dziś nie tylko do lokalnych galerii, ale również do miłośników sztuki za granicą. Wspominając swoje początki, pan Rafał podkreśla wsparcie, jakie otrzymywał od rodziców.
Mój tata może mniej mówił, ale dużo pokazywał swoim zachowaniem, swoją obecnością. Odkąd tylko pamiętam, to miałem przyzwolenie, a przyzwolenie to już jest bardzo duże wsparcie do tego, żeby się rozwijać i żeby tworzyć.
Kilkanaście lat temu wyjechałem do Włoch, tam kilka lat mieszkałem i dopiero ten wyjazd pomógł mi zrozumieć, że jednak to jest właśnie to miejsce. Dobrze wiem dlaczego, bo jednak właśnie to podwórko to też przemawia za tym. Cieszę się po prostu, że mogę sobie wyjść rano i wypić kawę na podwórku i głęboko odetchnąć, wejść do warsztatu i coś zacząć tworzyć.
Pośród warmińskiej natury mieszka i tworzy również nasz kolejny bohater, pan Jarosław Gach. Odwiedziliśmy go, by poznać historię komiksów inspirowanych warmińskimi baśniami. Jak zaczęła się jego pasja?
To było w czwartej klasie szkoły podstawowej na lekcji matematyki, gdzie po prostu strasznie się męczyłem na tej lekcji. Wpadłem na pomysł. Komiks nosił tytuł Ucieczka z rezerwatu, było o Indianach, więc podejrzewam po latach, że to była jakaś taka właśnie forma ucieczki od tej codziennej rzeczywistości.
Spod ręki pana Jarosława wyszło do tej pory ponad 400 komiksów, w tym cykl Legendy warmińskie oraz Tkanina.
W przypadku tkaniny to był pomysł na zaadoptowanie tego do czasów nam współczesnych. I to był konkretny cel, więc szukałem legendy, której przede wszystkim bohaterami będą nastolatki, bo chodziło mi po prostu o przybliżenie troszkę problematyki okresu dojrzewania, problemów społecznych, jak to przełożyć teraz na baśń. Próbowałem osiągnąć to w tkaninie, w tym przełożeniu na współczesność, czyli pokazać, że pewne rzeczy, pewne wartości, pewne nauki, które możemy czerpać z tych baśni, one są ciągle aktualne. Ciągle miotają nami te same emocje, te same uczucia, mamy te same problemy, okoliczności się zmieniają, ale my nie. O tym wszystkim mówią te baśnie i legendy.
Komiksy warmińskie stały się cennym narzędziem zachowania lokalnej kultury, w tym języka.
W legendach na przykład możemy poznać nawet gwarę warmińską, która już jest, w zasadzie już to nie jest żywy język. Niedawno zmarł pan Edward Cyfus, który mi tłumaczył na gwarę komiksy. Myślę, że po wielu latach rysowania komiksów warmińskich zaczęło do mnie docierać, że człowiek zaczyna zmieniać troszkę nastawienie. Zaczynamy rozumieć, że swoją odpowiedzialność, że to nie jest tylko i wyłącznie taka zwykła praca. <laughs>
Tasty Stories to podróż po regionie i lekcja tradycji. Również dla kucharzy, którzy jak co roku pod wodzą Agnieszki Wilbrandt przygotują wieńczącą projekt kolację. Jak przystało na mazurskie klimaty, Agnieszka i Sławek zabrali swoich kolegów po fachu nad największe w okolicy jezioro Dąbrowa Wielka. Nie tylko po to, by złowić świeżą rybę, ale również by w tych pięknych okolicznościach przyrody poszukać inspiracji do kolacji. W tym roku kulinarny spektakl Tasty Stories przygotują z Agnieszką dwaj poznańscy szefowie kuchni. Patryk Dziamski, założyciel Dziamski Concept Rest Wojciech Bartczak, twórca Street, autorskiej sieci Casual Food oraz Sławomir Kwaśniewski, szef kuchni slow foodowej restauracji Romantyczna w hotelu SPA Dr Irena Eris. Z przyjemnością zapraszamy Państwa na weekend ze smakiem Dr Irena Eris Tasty Stories na Wzgórza Dylewskie od 10 do 12 października. Do zobaczenia.